Cześć, chciałbym dzisiaj poruszyć bardzo ważny temat, który faktycznie staje się coraz bardziej widoczny. Coś, co budzi też trochę lekko mój niepokój, ale też i w zasadzie spore, spore zdziwienie. Duchowość w dzisiejszych czasach jest sprowadzana do takiej powierzchownej mody trochę, do zestawu produktów i trochę tak usług, które mają zapewnić albo szybkie rozwiązanie problemów, bez żadnej konfrontacji z sobą samym. A że my uwielbiamy drogę na skróty, to ten zestaw przyspieszaczy rozwojowych jest po prostu bardzo modny, taki kuszący. Na każdym kroku można spotkać kurs medytacji, oczyszczania, czakr, rytuały ochronne, wróżby, amulety na dobrą energię. Z jednej strony to dobrze, bo ludzie szukają czegoś więcej, chcą rozwoju, czują, że życie to coś więcej niż tak naprawdę codzienna rutyna. Czyli praca, dom, piwo, wakacje raz do roku. A z drugiej strony pojawia się pytanie, czy duchowość rzeczywiście pomaga w rozwoju, czy raczej stała się po prostu wygodnym sposobem na, nie wiem, na unikanie problemów. Bo z jednej strony ludzie od zawsze szukali wsparcia w rytuałach, w jakichś wierzeniach okultystycznych, praktykach, bo to daje im poczucie bezpieczeństwa. To trochę jak spowiedź w kościele przed księdzem. I w zasadzie daje to ulgę, oczywiście, bo ktoś powiedział wybaczam ci synu albo wybaczam ci córko. I to jest dużo łatwiejsze niż wybaczyć sobie samemu, niż zrozumieć, zaakceptować. A więc ta ulga jest tylko i wyłącznie chwilowa. Może z drugiej strony to po prostu lepsze też i nic. Ale obawiam się tutaj, że jest też wiele nieuczciwych osób, którym nie chodzi tak naprawdę, żebyście cokolwiek zrozumieli, tylko no co, tylko po prostu zapłacili. Z drugiej jednak strony, jeśli duchowość staje się tylko narzędziem do unikania własnych cieni, to tak naprawdę wcale nie jest duchowością. To się nazywa eskapizm, czyli ucieczką od trudnych emocji i prawdziwej pracy nad sobą. Medytacja, techniki oddechowe, czy nawet rytuały same w sobie nie są złe. Mogą być świetnym uzupełnieniem procesu samopoznania, ale tylko uzupełnieniem. I problem pojawia się wtedy, kiedy ktoś traktuje je jako sposób na obejście własnych traum czy problemów, zamiast się z nimi zmierzyć. To trochę jak leczenie objawów, bez szukania przyczyny choroby. I naprawdę uśmiecham się, jak słyszę o pozytywnym myśleniu. Albo ktoś rozpisuje się nad prawem przyciągania.
Albo jak głośno woła o wysyłaniu światła, <laughs> światła i miłości. Wiedząc nawet, czym w ogóle jest miłość, bo jej też trzeba się nauczyć. Albo każe nam się uśmiechać, bo obniżamy wibracje. A ktoś, kto na przykład się boi bliskości, zamiast zgłębić swoje wzorce przywiązania i zastanowić się, czemu kolejny raz nie wychodzi mi w związku. W ogóle nie widząc tego, że my za każdym razem budujemy relację z taką samą osobą, tylko jest trochę inaczej opakowana. Co wtedy jest zrobić łatwiej? Można zamówić rytuał odcięcia od tej osoby, nie? Albo wpaść w obsesję na punkcie oczyszczania energii. I biegać po pokoju z szałwią, Palo Santo, mówiąc swoje zaklęcia. No i tutaj właśnie jest świetny biznes, dosłownie prawo podaży i popytu. Duchowość jest właśnie takim biznesem i nie ma w tym nic złego, o ile oferuje się realną wartość, a nie obietnicę szybkiej zmiany. Jakiś talizman, który ochroni przed złą energią, rytuał, który oczyści karmę, wróżba, która powie, co masz robić. I to wszystko brzmi atrakcyjnie, ale czy to tak naprawdę rozwiązuje problem? Wiem, że to nie jest łatwe i wymaga odwagi. To nie jest takie easy przejść przez swoje własne piekło, nie? Ale warto, naprawdę warto zrozumieć, skąd bierze się nasz lęk. Dlaczego wchodzimy w destrukcyjne relacje? Dlaczego czujemy się samotni czy nieszczęśliwi? I nieczęsto wpadamy w pułapkę, aby popracować z energią i mieć nadzieję, że coś się samo zmieni. Osoba, która ma problem z agresją, zamiast przepracować swoją historię i zrozumieć, skąd bierze się jego gniew, co robi? Zaczyna obsesyjnie medytować, by wyciszyć umysł. Albo <laughs> wysyłać światło i miłość do wszystkich dookoła, nie rozwiązując niczego w sobie. Kurczę, jak najdalej od osób, które dla własnego samopoczucia wysyłają wszystkim światło, stojąc, nie wiem, jedną nogą w nocniku. Więc takie manewry prowadzą tylko do złości i frustracji. Kiedy zaczynamy rozumieć, że prawo przyciągania nie spowoduje, że mój ex, nasza ex do mnie wróci, bo z jakiegoś powodu też odeszła. Albo rytuał na miłość nie działa nawet na mojego kota. No dobra, może z kotem to jest zły przykład, bo one mają swoją ścieżkę.
Wiem, pewnie narażam się wszystkim tym, którzy na swoich ołtarzykach zapalają świeczki dla nas za pieniądze, albo zdejmują z nas podczepy, klątwy, uroki i inne. Więc to trochę tak, jakbyśmy zwalali odpowiedzialność za swoje życie na kogoś innego, często jeszcze bardziej poranionego od nas. Albo wierzymy, że kolejny rytuał otworzy serce na miłość. Więc to tak nie zadziała. To tak byśmy chcieli przykleić plasterek na ranę, zamiast ją oczyścić i opatrzyć. Duchowość powinna być drogą do głębszego zrozumienia siebie, a nie sposobem na ucieczkę od tego, co niewygodne. Więc prawdziwa praca nad sobą zaczyna się od konfrontacji z sobą samym, ze swoim własnym cieniem, naszymi lękami, traumami, bazą przekonań, które nas blokują. To trudne, wymaga odwagi, ale daje realne efekty, więc to są to narzędzia, które mogą w tym pomóc. Psychoterapia, praca nad traumami, coaching, czyli jak gdyby świadome wyznaczanie celów i praca nad ograniczeniami, czy hipnoterapia, dotarcie do głębokich mechanizmów w podświadomości. Oczywiście medytacja, oddech, rytuały mogą być wsparciem, ale to nie zastąpi prawdziwej konfrontacji z sobą samym. Duchowość może być drogą do zrozumienia siebie, ale jeśli używamy jej do unikania trudnych tematów, to nie jest to rozwój. Ucieczka jakaś. Zamiast szukać magicznych rozwiązań, warto zapytać może siebie, czemu tu jestem? Czemu jestem tu, gdzie jestem po prostu? Co z moimi emocjami? Skąd się biorą moje reakcje? Moja złość, frustracja. Więc jeśli nie boisz się prawdziwej pracy nad sobą, to właśnie wtedy zaczyna się prawdziwy rozwój. Innej drogi w zasadzie nie ma. Inna droga byłaby tylko i wyłącznie drogą na skróty. To tak jakbyśmy rozwiązywali zadanie matematyczne i napisali od razu wynik, kompletnie nie rozumiejąc, co się stało, co się działo po drodze. Bez sensu. Znowu to samo. Życzę Wam odwagi. Sobie zresztą również. Życzę odwagi, żeby podejmować trudne decyzje, ale żeby też się mieć odwagę skonfrontować z sobą samym. Dzięki.